Są jakieś stacje telewizyjne, które się zajmują tylko pornografią? Jeżeli tak, gdyby taka stacja zgłosiła się do mnie z propozycją, to ja bym powiedział tak, że z przyjemnością, pod warunkiem, że, że nie będę musiał robić tego nago. Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem A to jest kolejny program, w którym odpowiadam na Wasze pytania.
Zombie!
Lecimy! Masz coś do gejów? Do gejów? Nie, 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 nie. Moi rodzice się rozwodzą. Co mam zrobić? Yy, pierwsze to tak.
Walnij tego skurwysyna.
A druga? To nie jest moja wina. Jak mogę na tym najlepiej skorzystać? No i to tyle. Yy, raczej nie popieram yy, wysłuchania mojej rady, może z wyjątkiem pierwszej. Czy jeździsz na nartach, snowboardzie? Jeździłem kiedyś na i to bardzo dużo.
Mojej żonie
I niestety nie mogę tego robić. Ostatnio cierpię na jakieś takie schorzenie od paru ładnych lat. W każdym razie, jak założę dwie interesujące kwestie. Jest to pozytywne dla mnie z różnych powodów. I musiałem z bieżni przerzucić się na Po przebiegnięciu kilku kilometrów łapał mnie
tego skurwysyna. Wzwód trwający ponad cztery godziny.
No może muszę jeszcze więcej poćwiczyć, żeby... No nieważne. No, tak czy inaczej chciałbym jeździć, a nie mogę.
Mojej żonie
Lecimy dalej. Rock, jesteś z natury taki spokojny, czy tylko gdy coś nagrywasz? Uuu, yy, znaczy ja jestem...
Krwawy, brutalny i zabójczy.
To ciekawa rzecz. Ciekawe jest pytanie.
Pozwolę sobie nie tłumaczyć.
Jedziemy dalej. Czemu nie czytasz Q and A pytań bezsensownych i zabawnych? No cóż, yy, Jedziemy dalej.
Spierdalać.
Co byś zrobił, gdybyś przyłapał swojego syna na oglądaniu filmów pornograficznych?
Mój syn jest do dupy.